Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacré-Cœur. Od wieków być katolikiem znaczy być papistą, czyli kimś, kto nie tylko uznaje papieża, ale go szczerze kocha, czci i jest jemu bezwzględnie posłuszny. Dlaczego tak? Dzieje się tak z woli samego naszego Pana Jezusa Chrystusa, który ustanowił Piotra pierwszym papieżem. Patrząc na Piotra powiedział: ty, Szymonie, będziesz się zwał Piotrem. Petrus po łacinie pochodzi od Petra, czyli skała. W oryginale Kefas po grecku od Kefa, to samo znaczy skała. To tak jakby Pan Jezus powiedział po polsku: Szymonie, od dzisiaj będziesz się zwał skałasem, czy tam fundamentasem i na tym fundamencie zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Zatem papiestwo jest fundamentem Kościoła. To jest ta skała, opoka, na której się wszystko zasadza. To też winniśmy jako katolicy strzec tego jak oka w głowie, pielęgnować. Cały czas pielęgnować w sercach nasze oddanie się szczere Ojcu Świętemu, więź ze Stolicą Apostolską, modlić się codziennie za Ojca Świętego, wspierać Go duchowo jak tylko potrafimy i nie dać niczego złego na Niego powiedzieć. Nieraz się zdarza słyszeć takie wypowiedzi, ale który Ojciec Święty? Czy nasz Ojciec Święty? A ja mówię, nasz. Nasz ukochany Ojciec Święty Benedykt. Bo każdy kolejny papież jest naszym. Każdy. I błogosławiony Jan Paweł drugi był i w dalszym ciągu pozostaje ukochanym naszym Ojcem Świętym, ale aktualnie tu na ziemi namiestnikiem Chrystusa jest Ojciec Święty Benedykt i też jest, na ile jesteśmy w ogóle katolikami, naszym ukochanym, najukochańszym papieżem, bo on nas prowadzi z woli samego Boga. On uobecnia Chrystusa na ziemi. Wikariusz znaczy zastępca, zastępuje Pana Jezusa. Jest Jego namiestnikiem tutaj. To właśnie obecność Ojca Świętego w świecie jest nie tylko znakiem, ale też jest szczególnym wymiarem rzeczywistej obecności Jezusa Chrystusa w świecie.
To też i Ojcu Świętemu winniśmy bezwzględnie cześć, miłość, posłuszeństwo. Przykro zatem słuchać wypowiedzi podważających autorytet Ojca Świętego. I to nie tylko z ust osób niewierzących czy innowierców, ale często i z ust ludzi określających się mianem katolików słyszy się jakieś wypowiedzi podważające autorytet, czy wręcz szydzące z namiestnika Jezusa Chrystusa. Przecież tak się nie godzi. To jest grzech. To jest pośrednio występowanie przeciwko samemu Chrystusowi. Zastanówmy się, czy Ojca Świętego rzeczywiście kochamy? Czy modlisz się codziennie za Niego? Czy wspierasz Go swoimi modlitwami? Czy jesteś w najlepszym rozumieniu tego słowa papistą, czyli katolikiem z serca, bez reszty oddanym Jezusowi Chrystusowi i ze względu na Chrystusa Jego namiestnikowi na ziemi? Jak to jest? Osobiście jestem papistą i cały czas to podkreślam. Żartobliwie nieraz wyjaśniam, że papista to ktoś taki, który jeśli słyszy wypowiedzi przeciwne Ojcu Świętemu czy jakąś próbę szyderstwa z niego, to zaraz ma ochotę dać w papę. A mówiąc poważnie, kochani, chodzi o wierność, która jest cnotą. Chodzi o niekłamaną miłość, oddanie się Jemu, bo to jest podstawa Kościoła. Na tym fundamencie stoimy i na tym fundamencie już na zawsze trwajmy.